Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zawiesimy sobie oko na grze z dziewięćdziesiątego trzeciego roku Cyberzerk. Jest to typowy shooter, bardzo podobny do takich gier jak Chaos Engine czy choćby Alien Breed. Do Alien Breeda jeszcze wrócimy na sam koniec. Jeżeli chodzi o specyfikację, to gra pójdzie na E C S-ie i O C S-ie, jest na jednej dyskietce, daje nam możliwość gry w dwie osoby, a co do pozostałych szczegółów, to zapraszam do rozgrywki. Zaczynamy! Zobaczcie, gra wydana, wydana, wyprodukowana w dziewięćdziesiątym drugim przez firmę Century, Century, a wydana na rynek w dziewięćdziesiątym trzecim, więc taka jest roz-, rozbieżność w datach. Dobra. Graficznie tutaj bardzo podobne właśnie do Chaos Engine, patrząc na tego chłopka w tle, na tą twarz w tle. Nie ma jakiejś większej tutaj yy, fabuły, historii, po prostu czyścimy odpowiednie lokalizacje w tym yy, statku kosmicznym, który widzicie w tej chwili. Yy, ja sobie przy-, przejrzałem parę longplayów na, yy, na YouTubie. No i prze-, przeszedł gościu całą grę w godzinę dwadzieścia, ale niestety na cheatach. A tutaj yy, przede wszystkim tak, mamy ograniczenie czasowe, zobaczcie, dwadzieścia minut i jedno życie, ten pasek w lewym dolnym rogu, także gra nie jest prosta. Nie mamy więcej życia i nie mamy jakichś możliwości yy, odzyskiwania w postaci, tutaj mamy M. Nie wiem, co to jest do końca to M, bo są jeszcze ocen-, yy, yy, takie rzeczy jak max, czyli strzelanie szybkie, szybsze, G to granaty. Yy, żeby nie tracić czasu, a i tak tego pierwszego etapu, coś mi się wydaje, nie przejdziemy. Zobaczcie, plansze mamy nieskrolowane, czyli pojawiają nam się takie lokacje. Pyk, granatem go rozwaliliśmy. Mamy możliwość map-, y, spojrzenia na mapę, ale to na razie niepotrzebne. Strzelamy pod kątem, strzelamy prosto. Ci pierwsi przeciwnicy do trudnych nie należą i do inteligentnych. Kolejny granacik.
Drugi. A granaty nam się, o, przydają do takich sytuacji, że zza ściany sobie możemy rozwalić przeciwnika. Maxa łapnęliśmy, a to M. Może uda nam się dojść do tego. Jeżeli chodzi o podkład muzyczny, bardzo mi się kojarzy bardziej z filmów yy, takich jak Agent zero zero siedem. Fajnie dopracowane, nie, dopracowane jest to wszystko graficznie. Troszeczkę moim zdaniem za wolno porusza się yy, ten bohater, którego, którym sterujemy. Kurde, dostałem. Niestety. Uda nam się to granatem załatwić? Nie, straciliśmy dwa granaty niepotrzebnie. Nic, trzeba iść do tej, do tego pomieszczenia powyżej. Zdarzają się też takie momenty, ja to nazywam zawirusowaniem, że będąc w danej lokalizacji, w danym pomieszczeniu, wszystko się zamienia na czerwono i nagle otaczają nas takie latające, bardzo szybko latające kule. Zobaczycie to. Tu możemy sobie granacikiem rozwiązać ten problem. O, właśnie, o tym mówiłem. Widzieliście, jak się szybko zbliżały? Zmienia, zmieniała się oczywiście muzyczka. Ale tutaj było prosto, bo byliśmy blisko wyjścia, ale jeżeli jesteśmy na środku tej planszy, no to ładnie się dostaje po dupie. Ale może są tutaj emocje jak na szachach albo na rybach. Nie jest to takie dynamiczne jak w tych grach, których wspominałem na początku, które są podobne do tej gry, ale jest klimacik. Dobra, mapa. Musimy jeszcze iść w lewo i do góry. piętnaście minut nam zostało, niecałe. Znaczy niecałe, szesnaście niecałe.
siedem tysięcy punktów zdobyte. Tak, w prawo szliśmy, tutaj nam zostaje jeszcze... Jest granacik. O, nie wcelowałem. Poszedł na straty. Trzy, trzy czwarte życia na pasku. Ale co to jest M? Kurczę. O. Fajna muzyka w tle, ale wolę... Wolę jednak. Tu mamy terminal. Mamy? Nie. Dobra, no to wracamy. Pójdziemy tu, tu i w dół. No, ten czas jest tak wycyrklowany, powiem wam. Dosyć srogo, patrząc na tę lokalizację, ile tego tu jest do przejścia. A szybkość przemieszczania się... A pójdziemy tutaj. Nie jest jakaś urywająca głowę. Dobra, tu, tu będą przeciwnicy. A, to daje nam, pomaga. Gra się zaczerwienia i zamraża w ten sposób przeciwników. Mamy parę sekund na ich rozwalenie. A, M to są mapy, dobra, to już mamy rozwiązany problem. Bo jeżeli nie mamy mapy, to nie mamy możliwości wyświetlenia. Dobra. O kurde. Eee, Fuh. No, było gorąco. Czyli włączymy sobie teraz mapę i nam ten jeden kredycik zniknie. Zgadza się, dobra. Szybsze strzelanie się nam uaktywni. Dobra.
Mapa. Granat. Gdzie jesteśmy? No nic. Czyścimy po kolei. Tutaj chłopaków tak załatwimy. O, podwójnie się udało. Lecimy dalej. Dobra, udało się. Mamy granata. O kurde. To musimy wrócić jeszcze. Mapa. I rozwalić tego jednego. Dobra, zamrożenie aktywowane. Może nam się tutaj uda coś po- ustrzelić. O. To będziemy mieć już poczyszczone. Fajny efekt zwolnionego bicia serca w tle. O, tu było grubo. Szybko. No. Game over. Tak jak wam mówiłem. <laughs> piętnaście siedemset. piętnaście siedemset punktów. Niestety nie udało nam się wyczyścić tego kawałka statku kosmicznego pierwszego etapu misji. Także tak jak mówiłem, trzeba się troszeczkę pogimnastykować, żeby udało się przejść prze-, przez ten pierwszy etap. No, mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Od tego jest krótka prezentacja. Sami sobie podsumujecie lub <laughs> mam do was prośbę, napiszcie mi w komentarzach, czy wam się gra podobała. A wracając do Alien Breeda, chciałem was zaprosić do zaprzyjaźnionego kanału Markusa Retro. Adres do tego kanału będzie poniżej mojego filmiku. On przechodzi, nie ogrywa, bo ogrywać to można kogoś w karty. To jest mylne pojęcie. Bardzo nie lubię, <laughs> się przyznaję do tego. Przechodzi etap po etapie szczegółowo Alien Breeda Special Edition Bardzo sympatyczny gość i od strony prywatnej, i od strony YouTube'a, także polecam i zachęcam, żebyście sobie zerknęli do niego. Także na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję, że poświęciliście tę chwilę czasu ze mną. Mam nadzieję, że podobało się. Jak tak, łapka, jak nie, to down. Trzymajcie się, cześć, do następnego.